Wierzę Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi i Jezusa Chrystusa, Syna Jego Jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Pan Męczącą, to Ponskim Piłatem, ukrzyżowanym u Marii Pogrzebian, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, stał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę Ducha Świętego, święty Kościół Powszechny, Świętych obcowanie, grzechów odpuszczenia, ciała, zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Głębienie naszej wiary, nadziei miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Prowadź Maryje łaski pełna Pan z Tobą Błogosławioność Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota po Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu rozważać będziemy tajemnice radosne, tajemnica pierwsza, zwiastowanie Najświętszej Marii Panny w tym dziesiątku yy, w dniu kiedy wspominamy Świętego Łukasza, Ewangelistę, pomódlmy się za całą służbę zdrowia, której patronuje Święty Łukasz. Teraz, w tym czasie trudnym, jesiennym, kiedy wiele przeziębień, zachorowań, a na to wszystko jeszcze cały czas kwestia ciągnącej się pandemii, aby dobry Bóg swoimi łaskami w niebie, tak i na ziemi, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego Jezus. Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona wód Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl za nas licznych, nyni i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona wód Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl za nas rysznych.

nyni i w godzinu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas z nyni i godzinu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, Módl za nas grzesznych, ninie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Marie Matko Boże, módl za nas grzesznych, ninie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławione owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych w naszej. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu. na początku i i na wieki O nasz luby prosty nam naszych lichy, zachorony nas w ogniu pętelnego, Zaprowadzaj w dusze do neba, a osobliwo ty, jaki najbliższe potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, nawiedzenie świętej żbiety. Módlmy się. Także za wszystkich pacjentów chorych, którzy przebywają w szpitalach, w hospicjach, którzy na co dzień korzystają z opieki medycznej, z pomocy personelu medycznego, lekarzy. Mówmy się dla nich o cierpliwość w znoszeniu choroby, cierpienia, o życzliwość, o wdzięczność wobec tych, którzy im służą swoimi talentami, pomocą, codzienną pracą. Módlmy się, aby szybko wracali do zdrowia. Ojcze nasz, który jest z niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz słuszny, daj nam się i prosty nam prowiny nasi, jak i my proszczajemy wynowacem naszym. I nie wedy nas uspokósł, ale wysłuchaj nas w blokawo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiono owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas grzesznych, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiono owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas grzesznych, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych. Najwyższym budem śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matę Boża, módl się za nas grzesznych nyni i w godzinu naszyj. naszej. Amen. Zdrowaś łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl się za nas licznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl się za nas licznych, Nynie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych. Nynie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mól za nas grzesznych. Nyní i w godzinę naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matę Boża, módl za nas i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matę Boża, módl za nas rysnych. Nyni and godina smerti naszej. Amen. Pa Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Jak było na początku i nynowych i na wiki wiecznie. Amen. O nasz Lubi Jesus. Roswegiana. Tajemnica trzecia narodzenia Pana Jezusa, w tym dziesiątku. Łaskę uzdrowienia y, dla ciężko chorego Józefa. Módlmy się także za chorych na COVID, którzy też to ciężko znoszą, za Oksanę, Iwana, y, Mija I, i jeszcze tam kilka osób z ich rodziny. Ojcze nasz, któryś jest z niebie święć się imię Twoje, przyjdź Twoje, bądź wola Twoje jako w niebie, tak i na ziemi. хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Здравач, Марію, ласки певна, пан з тобою. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wód żywota Twojego Jezusa. Święta Maria, Matko Boża, mówi za nas licznych, Nynii i śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas licznych. Nyni i w gdynu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiono w żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych. Nejni i śmierci naszej, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, za nas, i śmierci naszej, amen. Zdrowaś łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas licznych. Nyni i w godzinę śmierci Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Magdy Boża, módl się za Nyni i w godzinę śmierci Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Magdy Boża, módl się za Nyni i naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nyni i godziny śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Marii, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych. Amen. Zdrowaś i śmierci naszej Zdrowaś łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami błogosławiona owoc żywota twojego Jezus święta mary Maty boża módl się za nas rysznych i gody smierci naszej. Amen. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu. Jak było na początku, i dynam po czas i na wieki liczni. Amen. O nasz Luby Isus, prosty nam nasze kichy, w widogniu pekelnego, zaprowadimy si dusze do nieba, a osobliwo ty, jaki najbliższe potrzebują Towego serca. Tajemnica czwarta, ofiarowanie Pana Jezusa, modlmy się w intencji synodu, który papież Franciszek rozpoczął w całym świecie. Prośmy o światło Ducha Świętego dla wszystkich, którzy będą decydować, podejmować dyskusje, szukać nowych rozwiązań ewangelizacyjnych, duszpasterskich. Wszystko po to, aby wiara była mocna, rozwijała się w sercach ludzi, abyśmy razem zadbali o wspólnotę Kościoła, zwłaszcza tych, którzy jakoś zagubili się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chwil nasz na daj nam w i proste nam problemy nasi, jakimi my Panie naszym i nie od ale wyzwól nas od łukawu. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionoś Ty między niewiastami, błogosławiono wód Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matę Boża, módl się za nas grzesznych, nyni i w godzinu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionoś Ty między niewiastami, błogosławiono wód Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matę Boża. Módl za nas śmiertelnych, ninie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boże, módl za nas śmiertelnych, ninie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boże. Módl się za nas grzesznych, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona jest żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami, błogosławiona jest żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl za nas wreszcie, w i w tym, śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony obod żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas wreszcie, i w tym, śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony obok żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl za nas grzesznym, nyni i w odynu śmierci naszej. Amen. A Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, jak, jak było ja na początku się, i nyni, i po czas, i na wieki wieczni. Amen. O nasz Luby Jezusa, chwyć nasz Zachorony nas widłogniu pekerno, bo zaprowadzisz dusze do nieba, a osobliwo ty, jak najbliższe potrzebują Twojego serca. Tajemnica piąta. Odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. W tym dziesiątku pomódmy się we wszystkich naszych osobistych sprawach. To, co w sercu skryte, to najpierw za co Panu Bogu chcemy podziękować, czym się ucieszyć, czym Go uwielbić. Za co chcemy Go przeprosić i o co chcemy poprosić. Podczas tej modlitwy przedstawiajmy w sercu nasze sprawy. Ojcze nasz, który jest z niebie święty i niech Twoje przyć, królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jak w niebie, tak i na ziemi. Niech nasz słuchaj, daj nam dzisiaj i prosty nam prowoliny nasze, jakie my wznoszczajmy obelwalcem naszym i nie wydy nas z pokusu ale wysłali nas świat pałomanie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś między niewiastami błogosławiona błogosławiony żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, nynii i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, z Tobą, za nas między niewiastami i w śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl nas Ninii i godynu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, za nas grzesznych, i dniu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nas grzesznych, nędznych i poddanych śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, matę Boża, módl się za nas grzesznych, nędznych i poddanych śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, matę Boża. Módl za nas grzesznych, i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś tym między niewiastami, błogosławiony owoc Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl za nas grzesznych, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, Для нас, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ойцю і синові, і духові і святому. Як було на початку, і нині, і час, і на віки вічні. Амінь. О, наш любий Ісусе, приспини в на наші діти, захорони нас від вогню пекленого, запровадь усі душі жені, а особливо ті, які найбільше потребують Богов на серці. Pod Twoją obronę ciekamy się święta Boża Rodzicielko, Naszymi prośbami stracimy się radzić w podstawach naszych. Aż największym racjami naszych pamięć. Pani moje, panu moje, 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 nasza, moje, nasza, nasza nasza,